Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o depilacji bezbolesną metodą IPL przy użyciu urządzenia SKINLOVERS BEAM. Zanim opowiem Wam więcej o depilacji, zobaczcie z bliska całego sprawcę tego zamieszania. Depilator IPL przychodzi do nas w takim kartonie. Po otwarciu znajdujemy depilator, naprawdę bardzo poręczny, minimalistyczny wygląd, który akurat myślę, że jest jak najbardziej na plus. No i użytkowanie jest bardzo proste za pomocą jednego przycisku. Naprawdę mega prosta sprawa. Do tego dołączony jest oczywiście kabel zasilający, który ja już rozwinęłam, ponieważ urządzenie używałam. Maszynka do golenia oraz okulary ochronne. Czemu maszynka do golenia? No a temu, że depilator używamy właśnie na wygolone części ciała. Depilator jest naprawdę bardzo łatwy w obsłudze, ale o tym za chwileczkę. Moi kochani, gdy już zobaczyliście urządzenie, o którym mowa, czas powiedzieć, co jest głównym celem depilacji IPL. Głównym celem tej depilacji jest zatrzymanie, zahamowanie wzrostu włosów. Urządzenie, które Wam przed sekundą pokazałam, wysyła specjalne impulsy świetlne, które mają uśpić nasze cebulki włosowe, co równa się zatrzymaniu ich odrastaniu. Więc dla nas kobiet strasznie cenna sprawa, ponieważ każda z nas chce mieć gładką, jednolitą, przepiękną skórę bez podrażnień, a właśnie depilacja metodą IPL nam to umożliwia. Bez podrażnień, słuchajcie, to jest cudowna sprawa. Depilatory, metody laserowe, metody tradycyjne, czyli maszynka do golenia, często, często jednak przysparzają nam kłopotów, no i uszkadzają naszą skórę podczas procesu depilacji. A tutaj mamy metodę całkowicie bezbolesną. Jedyne, co czujemy podczas depilacji IPL, to przyjemne ciepło. Więc słuchajcie, naprawdę sprawa godna rozważenia. Depilator IPL wyposażony jest w aż 5 trybów intensywności. W zależności od kolorytu karnacji będziecie ustawiać inny tryb. Ja ze swoją jasną cerą ustawię tryb 5. Sercem tego urządzenia jest jego lampa IPL, której żywotność wynosi 300 tysięcy impulsów, a więc starczy nam, słuchajcie, na kilka dobrych lat. Bardzo ważną zaletą tego urządzenia jest to, że wykonywać depilację możemy tak naprawdę na różnych częściach ciała. To, że jest bezbolesna, sprawia, że świetnie nada się również do depilacji twarzy. Możemy wydepilować boczki, tudzież wąsik, co tylko chcemy, ponieważ jedynym odczuciem, jak depilujemy ciało, jest tylko przyjemne ciepło. Ja Wam pokażę zaraz na mojej łydce, jak prosta jest depilacja depilatorem SKINLOVERS BEAM. Moi kochani, moja łydka już gotowa do depilacji. Depilator również podpięty do sieci, czeka na swoje zadanie. Okulary mam już na oczach, okulary ochronne, pamiętajcie o nich, to bardzo ważna kwestia.
Łydkę wcześniej wygoliłam tradycyjną maszynką, ponieważ przy pierwszych kilku depilacjach IPL jest to jeszcze konieczne. Później przestaje to być obowiązkowe, ponieważ włosy po prostu nie odrastają, więc rewelacja. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby ta depilacja była regularna, aż do momentu, aż będzie ona konieczna tylko raz na pół roku lub rzadziej. W tych pierwszych fazach, jak zaczynamy dopiero przygodę z depilatorem IPL, przez pierwsze 2 miesiące depilujemy okolice co 2 tygodnie, a później już bezpiecznie co 4-6 tygodni. Więc ten czas jest naprawdę rewelacyjny. Robimy to bardzo rzadko, nie jest to zupełnie uciążliwe, a zawsze to jest chwila dla nas. Prawda, dziewczyny? Prawda. Urządzenie włączamy tutaj przyciskiem zielonym, ustawiamy poziom intensywności. U mnie to 5. Urządzenie nie zadziała, póki nie zetkniemy go ze skórą, więc nam nie wystrzeli niechciane. Bardzo fajna sprawa. Jest bardzo naprawdę proste w obsłudze. Przykładam do skóry i pyk. Przykładam do skóry i pyk. I tak całą łydeczkę. Jak widzicie, banał. Dajcie znać, czy używaliście kiedyś. Jak widzieliście, proces depilacji jest banalnie prosty. A co ja uważam o tym urządzeniu, jakie są jego zalety, reasumując, jest bezpieczne, bezbolesne, bezinwazyjne, wykonywane w zaciszu własnego domu, własnej łazienki, na sucho, bez użycia tych wszystkich przykrych balsamów, kremów, depilatorów, maszynek, wiecie, o co chodzi. To jest dla mnie ogromnie cenne. Żywotność lampy jest bardzo długa, bardzo wysoka, więc takie jedno urządzenie mamy przez kilka lat, to jest kolejny plus. Kolejnym plusem jest to, że jednym urządzeniem wydepilujemy różne części ciała, również twarz. Ogromny plus. Myślę, że idealnie nadaje się na prezent. Co Wy myślicie, co Wy myślicie? Piszcie, piszcie, piszcie. Jestem bardzo ciekawa, czy macie może takie urządzenie, jakie metody depilacji lubicie najbardziej i czy kiedyś słyszeliście o depilacji IPL. Ja razem z marką Skin Lovers mam dla Was kod rabatowy 10%. Link jest w opisie do tego urządzenia oraz kod jest również w opisie. Wszystkie info w opisie. Ja Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.